Dzień dobry, cześć. Dzisiaj zajmę się nuklidami i izotopami. Oczywiście pewnego rodzaju podsumowanie wiedzy ze szkoły średniej. No jest to podstawa fizyki jądrowej. No i zaczynamy. Krótka informacja o nuklidzie. Nuklid to określony rodzaj atomu, który charakteryzuje się unikalną liczbą protonów Z oraz neutronów N w jądrze. Oczywiście opisuje się go właśnie w ten sposób, tak jak tutaj oznaczyłem, czyli A liczba masowa na górze, suma protonów i neutronów, Z to jest liczba atomowa, czyli liczba protonów i X to jest symbol pierwiastka. I wtedy mówiliśmy o nuklidzie. Jeżeli chodzi o izotopy, no to izotop to nuklid tego samego pierwiastka chemicznego, czyli o takiej samej liczbie protonów i różniący się liczbą neutronów N. A co za tym idzie? Liczbą masową, czyli izotop ma inną liczbę neutronów N i inną liczbę masową A, natomiast tą samą liczbę atomową Z. Takim przykładem mogą być izotopy wodoru, tak? To są trzy izotopy wodoru. Trzy izotopy wodoru. Pierwszym jest prot. No, w takiej międzynarodowej nomenklaturze to jest protium i to jest 1, 1, czyli 1 proton, 0 neutronów. Kolejnym, czyli drugim jest deuter. Deuter ma 1 proton i 1 neutron. I to jest deuter. To był prot. No i mamy jeszcze tryt. Tryt, który ma 1 proton i 2 neutrony. I to są właśnie izotopy wodoru. Doświadczenie, które pozwala na identyfikację izotopów, to oczywiście spektrometria masowa. No, jak to się dzieje, no, ja będę o tym jeszcze mówił, ale Tutaj rzucę taki opis ogólny, że próbka pierwiastka jest jonizowana, nadając atomom ładunek. Jony są przyspieszane w polu elektrycznym i wprowadzane do pola magnetycznego później. No i wiemy, że lżejsze jony, czyli izotopy o mniejszej liczbie masowej A, odchylają się mocniej, a cięższe po prostu słabiej. No i detektor rejestruje położenie i intensywność sygnału, co generalnie pozwala określić skład izotopowy. I to jest na szeroką skalę stosowane doświadczenie, no właśnie zwane spektrometrią masową. Jeżeli chodzi o opis fizyczny, no to izotopy mają ten sam ładunek jądra, bo liczba protonów się nie zmienia, ale różne masy, co wpływa na ich stabilność. Niektóre izotopy są stabilne, inne ulegają oczywiście rozpadowi, na przykład promieniotwórczemu, emitują cząstki takie jak na przykład alfa, beta czy gamma. No i tutaj oczywiście, jeżeli mielibyśmy o opisie ilościowym mówić, no to należy wspomnieć o deficycie masy, o którym już mówiliśmy, czyli o różnicy między sumą mas nukleonów a rzeczywistą masą jądra. To jest wzór, który to właśnie prezentuje, czyli masa protonu plus masa neutronu minus masa jądra, tak? Czyli wtedy po prostu, no to jest tylko teraz ważne, o właśnie, ważne, nie dopisałem tego i nawet nie powiedziałem i teraz nagle masa jądra, ale to jest rzeczywista masa jądra. Czyli ona jest zależna od izotopu. I co, energia wiązania, wzorek już był, tu nie będę go, czyli to jest no, deficyt masy razy prędkość światła w próżni do kwadratu, czyli 3 razy 10 do 8 metra na sekundę. Reakcje jądrowe z izotopami. Tu jest taki przykład dla trytu. No to mamy tutaj sytuację, gdzie faktycznie tryt Rozpada się inaczej, przekształca się w hel 3. To jest hel 3, emitując oczywiście elektron. Tu jest ten elektron opisany. No i oczywiście antyneutrino elektronowe. Anty, bo tutaj mamy tą właśnie ten zapis z tak zwanym daszkiem. Gdzie się stosuje? No oczywiście datowanie radiowęglowe, czyli określenie wieku obiektów organicznych, medycyna nuklearna, czyli diagnostyka obrazowa, o której też będziemy jeszcze mówić, energetyka jądrowa, paliwo w reaktorach, no i w hydrologii także, czyli analiza pochodzenia wody. Też tutaj jest to stosowane. Z ciekawostek, no to węgiel 14 właśnie powstaje w atmosferze dzięki promieniowaniu kosmicznemu. Deuter wykorzystywany jest w laserach i bombach termojądrowych. To taka no dość ważna ciekawostka. No i co jeszcze można, ale z takich tak zwanych wartości dodatnich, no to izotopy posłużyły wielokrotnie do wykrywania fałszerstw dzieł sztuki. No i co krótkie podsumowanie tego krótkiej lekcji. No, nuklidy to atomy określone przez liczbę protonów i neutronów, a izotopy to po prostu odmiany tego samego pierwiastka różniące się liczbą neutronów. Mają one szerokie zastosowanie w nauce i technice, no, tak jak mówiłem, w medycynie, aż po energetykę. Musimy pamiętać o tym, że niektóre izotopy oczywiście są promieniotwórcze i mogą ulegać rozpadowi, emitując różne cząstki. No ich właściwości można badać metodami takimi jak spektrometria masowa, o której powiedziałem. No, oczywiście możemy obliczyć stabilność i energię wiązania. 8-9 minut praktycznie i na tym kończymy. Jeżeli ktoś będzie miał jakieś pytania albo chciałby rozbudować tą wiedzę, chociaż tutaj myślę, że nie będzie takiej potrzeby, no to oczywiście zapraszam do kontaktu poprzez udzielenie komentarza, czy też pytania w komentarzu, lub kontakt bezpośredni, jeżeli ktoś będzie chciał chciał doprecyzować jakiś obszar z tego tematu, bądź też o coś zapytać. Także dzięki serdeczne za dzisiaj i do usłyszenia. Cześć.